To chyba to miejsce, Vi. Nowsze wspomnienie, to jego kryjówka.
Hmm, jakieś przewody. Jest zegar. Godzina przed północą. Wygląda na to, że Piotruś Pan zrobił z tej farmy małą fortecę.
Paliwo. Pewnie na jakiś czas zrobili tu warsztat samochodowy czy coś.
Hej, słyszysz to, co ja?
Śmieciarka daje sygnał do wyładunku. To znaczy, że niedaleko jest wysypisko.
Pierdolę. Trzyma porwanych chłopaków jak krowy. Patrz, kolejny.
Stempel atestu jednostki pożarniczej. Rejon południe. Świetnie. Nigdzie nie widzę Randiego.
Ten komputer jest podłączony do boksów. Gdzieś musi być inny komputer, do którego Harris podłączył miny i wieżyczki. Ta maszyna kontroluje podawanie jakichś stymulantów i hormonów. Sygnatura modelu farmy wskazuje na Petrochem.
River, ja znam to miejsce.
Jak to byłeś już na tej farmie?
Jakiś czas temu. Teraz to widzę i wiem, jak tam trafić.
Ich kurwa, wiedziałem, że wzięcie cię z sobą to dobry pomysł.